W dzisiejszym filmiku opowiem na temat barier w komunikacji. Kiedy prowadzę szkolenia czy też konsulting biznesowy, temat komunikacji bardzo często się pojawia. I ludzie pytają, co zrobić, żeby się lepiej komunikować, co zrobić, żeby tych barier w komunikacji było mniej. Opowiem o kilku takich rzeczach, które warto wziąć pod uwagę. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że komunikacja to jest proces dosyć skomplikowany. To nie jest tylko tak, że tutaj jest osoba mówiąca, a tu jest osoba słuchająca. Tyle tylko, że pomiędzy tym mówieniem a słuchaniem zachodzi dużo różnych procesów oraz różnego typu szumy, zniekształcenia i utrudnienia. Innymi słowy, to co ja do Was mówię, to nie jest sto procent tego, co Wy słyszycie i odbieracie i zapamiętujecie z tego, co usłyszycie. Zawsze informacja ulega wytraceniu i to jest jedna z barier. Czyli jeżeli do kogoś coś mówimy, musimy pamiętać o tym, że on nie przyjmie stu procent tego, co powiedzi-, po-, tego, co powiedzieliśmy. Warto dlatego powiedzieć nieco więcej, powtórzyć pewne rzeczy, sparafrazować je, czyli powiedzieć innymi słowami. Warto również na przykład zadawać pytania. Jeżeli jedna osoba tylko mówi i nie sprawdza, czy jest dobrze słuchana, może się okazać, że ten słuchacz już dawno stracił koncentrację, stracił wątek, już dawno nie odbiera tego i tak naprawdę ta osoba mówiąca może mówić dalej długo i namiętnie, ale ten słuchacz coraz mniej z tego odbiera. Czyli warto zadawać pytania, warto upewniać się, czy dobrze nas druga strona rozumie. Tak zwana klaryfikacja. Tak? Czy dobrze rozumiem, że blokuje Cię w asertywności to i to? Czy dobrze interpretuję, że głównym problemem dla Ciebie w tej sytuacji jest to i to? Czyli takie dopytanie się przełamuje tą barierę. Kolejna rzecz, o której bardzo często zapominamy, to jest nasz poziom koncentracji. To, jak się czujemy. To, czy jesteśmy wypoczęci, pełni energii, czy też może jesteśmy zmęczeni, może nas coś boli, może nasze myśli są gdzieś indziej. Dlatego na przykład wykładowcy doskonale wiedzą, że z każdą kolejną godziną prowadzenia zajęć czy prowadzenia szkoleń, siłą rzeczy uczestnicy są coraz mniej skoncentrowani i nie można liczyć na to, że po piątej czy szóstej godzinie ktoś będzie miał taki sam poziom przyswajania wiedzy, taki sam poziom koncentracji i taki sam poziom zaangażowania jak przez pierwszą godzinę. Także pamiętajmy, że jeżeli my się dzisiaj gorzej czujemy, mamy migrenę, mamy alergię, czy też po prostu czujemy się czymś zirytowani, to będziemy znacznie mniej uważnymi słuchaczami. Także im bardziej jesteśmy zmęczeni, tym musimy włożyć więcej świadomej uwagi w słuchanie drugiej osoby.
Kolejną barierą jest to tak zwany, tak, tak zwany teatr jednego aktora. Czyli kiedy udajemy, że kogoś słuchamy, a tak naprawdę chcemy po prostu wygłosić za chwilę naszą kwestię. Powtarzamy ją sobie w głowie i zamiast słuchać osób wokół nas, to mielimy w głowie to, co za chwilę chcemy powiedzieć. Czyli chociaż jesteśmy w tej samej czasoprzestrzeni co oni, to wcale ich nie słuchamy. Jesteśmy zbyt skoncentrowani na naszym wystąpieniu, które za chwilę ma nastąpić. Dlatego warto, jeżeli z kimś rozmawiamy, włożyć całą naszą uważność w słuchanie tej osoby. I co więcej, okazywać jej, że naprawdę jej słuchamy. Możemy to okazywać uśmiechem, kiwaniem głową, potakiwaniem, przybliżaniem się do tej osoby, pochylaniem, czy też reagowaniem na to, co ta osoba mówi, czyli tak zwanym odzwierciedlaniem. Nie ma nic bardziej frustrującego dla osoby mówiącej, niż to, kiedy widzi po drugiej stronie ścianę. Usłyszałam kiedyś o takiej anegdocie, że chcieli ubecy zrobić taki dowcip kabareciarzowi i posadzili osoby, które nie mówiły po polsku. Tak, posadzili jako widzów. I okazywało się, że ten oto kabareciarz silił się ze wszystkich swoich sił, mówił jak najlepsze dowcipy, bardzo się starał, natomiast publiczność nie reagowała tak, jak tego oczekiwał i był tym strasznie zdeprymowany. Tak? Czyli pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby druga osoba czuła się przez Was słuchana, to okazujcie jej to. Nawet jeżeli Wy sami nie przywiązujecie takiej wagi do tych sygnałów proaktywnego słuchania i tego nie potrzebujecie, to pamiętajcie o tym, że większość Waszych rozmówców będzie tego potrzebować. Zwłaszcza osoby ekstrawertyczne, zwłaszcza osoby nastawione na relacje, czy też osoby niepewne siebie, czy o niskim poczuciu własnej wartości. Takie osoby muszą wręcz poczuć się zaproszone do kontaktu, zaproszone do interakcji. Także naprawdę zachęcam, żebyście okazywali innym, że uważnie słuchacie. Nie mówcie też, że macie podzielną uwagę. Nie róbcie czegoś takiego, jak zdarzyło mi się jako kandydatce w trakcie rekrutacji, że przez cały czas moja potencjalna szefowa albo pisała coś na komputerze, albo patrzyła mniej więcej pół metra nade mną, ale nie w moje oczy. Jest to bardzo deprymujące. Oczywiście też taki był jej cel, żeby wyprowadzić mnie z równowagi. Natomiast jeżeli nie jest to waszym celem, to nie róbcie innych rzeczy w trakcie rozmowy z drugą osobą, jeżeli chcecie, żeby ona czuła się w pełni słuchana. I nie mówcie, wiesz, ja mogę pisać na komputerze i z tobą rozmawiać, wszystko doskonale zapamiętuję. Nawet jeżeli faktycznie należycie do tej niewielkiej grupy osób, które mają tak perfekcyjnie podzielną uwagę, to i tak taki poziom waszej dekoncentracji z punktu widzenia drugiej osoby znacząco obniży jej zaangażowanie.
Kolejne rzeczy związane z barierami w komunikacji. Nawet nie wiecie, jak wiele osób ma problem ze słuchem. Nie tylko osoby starsze, ale również wiele osób młodych z różnych powodów ma ubytki słuchu. I zwłaszcza jeżeli wokół Was jest hałas, czy jakaś muzyka w tle, czy jakieś szumy, to dla wielu osób słuchanie staje się ogromnym wyzwaniem i trudno im się przyznać często do tego, że czegoś dokładnie nie słyszą. Także nie mówcie w sposób niechlujny, nie mów, nie bełkoczcie czegoś pod nosem, zwłaszcza jeżeli jest hałas, czy jeżeli macie podejrzenie, że druga osoba może nie słyszeć dobrze tego, co mówicie. Także tych barier w komunikacji jest oczywiście bardzo wiele i nie wyczerpałam tematu, natomiast chciałabym, żebyście zapamiętali z tego filmiku kilka rzeczy. Po pierwsze, bariery mogą wynikać z utrudnień zewnętrznych, hałasu czy innych czynników, na które nie macie wpływu, na przykład rwącego się połączenia w internecie. Bariery mogą wynikać z naszego nastawienia do słuchacza. Tego, czy jesteśmy empatyczni, czy też nie, czy lubimy tą osobę, czy nie. Ale także z naszego stanu zdrowia, czy też samopoczucia. Ale są różne techniki, które bardzo pomagają w otwartej komunikacji, w przełamywaniu tych barier, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Bardzo dziękuję.